Częstotliwości są absolutnie wszędzie. W naturze, no to mamy szum drzew, śpiew ptaków, woda, która płynie. W przedmiotach, które nosimy, bransoletki tensorowe, kryształy, kamienie. One też mają swoją wibrację i wpływają na nas. I jest jeszcze technologia, taka jak Healy. To jest jedyne takie mini urządzenie, które daje nam dostęp do setek programów częstotliwości. Odporność, energia, emocje, regeneracja. To tak, jakby mieć własnego stroiciela zawsze przy sobie. Ale najważniejsze, największe częstotliwości to nasze własne myśli i nasze słowa. To, co sobie powtarzasz w głowie, to wibruje najmocniej i tworzy Twoją rzeczywistość. Dlatego powtarzam codziennie, myśl inaczej. Bo kiedy zmieniasz swoje częstotliwości, zmieniasz swoje życie. Powodzenia. I pamiętaj, że to Ty wybierasz. Gdzie kierujesz swoją uwagę? O czym myślisz? Dobrego dnia.